Na początku pokazuję te obrazki, żeby uświadomić, jak było trudno na tym rajdzie, bo z jednej strony to były idealnie rajdowe warunki, czyli spadł deszcz, było mnóstwo błota, podłoże na tej żwirowni było bardzo gliniaste, ale jak widać nawet na Simexach były problemy, żeby mieć trakcję, więc co mieli powiedzieć ludzie, którzy przyjechali na oponach typu AT.
Największą trudnością na tym rajdzie nie są pieczątki, które są jakoś bardzo ciężko powieszone, ale jest po prostu pogoda i warunki atmosferyczne. 3 dni pod rząd padało i po prostu z suchych tras zrobiły się trasy mokre i śliskie, gdzie MTki zalepiają się jak sliki i w ogóle nie ma tu jazdy. Także zrobiły się bardzo trudne, fajne warunki. Jest typowo offroadowo, czyli hardkorowo.
Witam, rajd pieczonego ziemniaka 4x4, który odbywa się w Cegielni Wierzchowinie. Wiesz co, skąd ta nazwa? Tak naprawdę robiliśmy ten rajd w czasie trwania wykopków tutaj i stąd ta nazwa tutaj. Wcześniej było również ognicho, piekliśmy ziemniaki, była integracja z tym związana, swojska taka luźna impreza, która się przerodziła w taki dosyć spory rajd.
Cegielnia Wierzchowina to jest fajne miejsce położone pomiędzy Lublinem a Zamościem. Można tutaj legalnie przyjechać nie tylko na rajd, ale po prostu sobie pojeździć. Płaci się niedużo, bo 50 zł i mamy do dyspozycji przez cały dzień ten cały teren, który oczywiście teraz wydaje się bardzo trudny, ale jak są takie normalne warunki i nie pada, to można tutaj wpaść nawet autem turystycznym. Dodatkowo jest fajne zaplecze, bo jest miejsce, gdzie można naprawić terenówkę, jest kuchnia, jest jakaś taka jadalnia, gdzie można usiąść i zjeść. Są nawet pokoje do wynajęcia, gdyby ktoś chciał zostać. Także zapamiętajcie, że Cegielnia Wierzchowina to jest nadal aktywne, fajne miejsce, gdzie można legalnie przyjechać i się pobawić.
Wiesz co, jesteśmy w tej chwili praktycznie na terenach prywatnych, które część terenów należały do byłej cegielni. W tej chwili są w rękach prywatnych. Są to wąwozy, w których jest błoto, teren jest gliniasty, tak naprawdę. Mamy dużo wąwozów z różnymi odnogami tak naprawdę, więc można tutaj przeprowadzić tak naprawdę 10-godzinny rajd po tych tylko terenach. <laughs>
Bohater tego odcinka to ta Subarynka, o której nie mam pojęcia, bo nie znam się na tych samochodach, więc jak zobaczyłem takie auto na placu, to pomyślałem sobie, że zobaczę, co to potrafi w terenie, no w tak dramatycznie trudnych warunkach.
Subaru Forester, wolnossący motor 2.0, 125 koni, jest to wersja z reduktorem. Blokad tutaj żadnych nie mamy, jest opcja, żeby założyć bardziej spinające sprzęgło wiskotyczne w skrzyni biegów Co dużo na pewno ułatwi.
Mam takie pytanie, a po co wam te gwoździe z tyłu?
To są kotwy do trapów, żeby nam trapy nie odjechały.
To są kotwy do trap, tak?
Kotwy do trap.
Aha. Aha. No dobra jest.
Budżetowe. Dostępne w każdym markecie budowlanym.
Samochód ma podkładki dwucalowe, sprężyny Ironmana dwucalowe. No będziemy go jeszcze podnosić, na pewno jeszcze będzie wyżej stał, teraz jest na atekach. Troszeczkę mamy dzisiaj problem z terenem, ateki się troszeczkę w błocie lepią, ale to jeszcze nie koniec modyfikacji z autem. Foresterem ogólnie mój kolega mnie zaraził, bo przyjechał do mnie seryjnym Foresterem i byłem bardzo pozytywnie zaskoczony, jak seria sobie radzi, więc postanowiłem poszukać własnej bazy, którą to troszeczkę będę modyfikować. Auto miało służyć głównie do turystycznych jakichś wypadów, lekkiego terenu, ale z każdą modyfikacją jakieś tam opony, lifcik, sprężyny, zderzaki, wyciągarka, tą poprzeczkę podnosiliśmy, zobaczyliśmy, że auto sobie naprawdę fajnie radzi.
Czekaj. Aha.
Ciągają się.
Zawadził chyba skarpę.
Terenwizja, siemano!
Siemano!
Auto turystyczne, na turystykę bardzo fajne auto, ale więcej też dużo potrafi. <laughs>
Pierwsza!
Pierwsza.
Normalnie startują w turystyku, ale ze względu na to, że no, pogoda była jaka była i byli na atekach, to organizator zasugerował im, żeby wystartowali w trudniejszej klasie, ale gdzie można używać wyciągarki. Pewnie zaraz zaczną się marudzenia, że co to za offroad, po co katują ten samochód, on się do tego nie nadaje. Ja patrzyłem na nich z podziwem, bo uważam, że rajdy, na których startują tylko patrole, jeepy czy tam samuraje, zmotane i przygotowane nad wyrost nawet do swojej klasy, byłyby strasznie nudne i bardzo cenię ludzi, którzy po prostu mają takie ambicje.
Cześć!
W tej dziurze z błotem było do zdobycia 6 pieczątek i na tym rajdzie jakby wszyscy zdobywali te same pieczątki, co z jednej strony jest fajne, no bo każdy może wybrać poziom trudności i nawet klasa turystyczna może zbierać pieczątki dla zmoty, jak ktoś ma takie ambicje, no ale nieraz jest takie zamieszanie, no w każdym razie dlatego są tutaj też takie bardziej zmotane samochody. Pokazuję ten odcinek w takiej długiej formie, żebyście zrozumieli, jak to Subaru dostało w kość. I to jest właśnie moment, kiedy ten samochód przekonał mnie do siebie. Dlaczego zaraz się wszystko wyjaśni, bo wydaje mi się, że mało które auto potrafi dostać taki wycisk, a pomimo to po prostu jechać dalej. A nie mówiłem, żeby wcześniej to zrobić, to się mnie nikt nie słucha.
Wcześniej się nie chciało.
A co tam się dzieje?
No przód nam ucieka za bardzo, ściąga nas tak jak moją nogę w bagno, więc no musimy się podłożyć, żeby po prostu nie pójść mocno. Dobrze by było, jakbyś cofnął trochę.
Wyprostuj troszkę. Troszkę w prawo koła.
Poluźnij trochę wyciągarkę. Cofnij.
Ej, podciągniemy was może. Stąd liną was tutaj pociągniemy, nie? Szybciej może będzie.
Szybko zwija wasza lina?
W miarę.
Dawaj.
Dobra, stój. Ciągnij! Nie ma czasu, ciągnij dalej. Dawaj, dawaj, dawaj.
Teoretycznie bardziej terenowy samochód. W tym czasie, co Subaru zrobiło z 5 pieczątek, oni zrobili jeszcze chyba nie wiem, czy nawet jedną, bo coś im nie idzie w tym błocie. Także to nie jest kwestia auta, tylko doświadczenia.
Torba bokiem.
Czemu nie chcą kupić normalnego samochodu Samuraja, tylko się męczą tym, wiesz?
Chcą udowodnić, że tym też można wygrać rajd.
A wygrali parę razy, słyszałem.
Tak, było.
Wygrali. Tylko dzisiaj wsadzili w ciężejszą klasę.
No i
Dzisiaj jest hardcore na ATK-u.
Startowali w turystyku, a dzisiaj w wyczynie.
ogólnie to jest dobre auto?
Bardzo dobre.
Dobre, tylko wysiadają łożyska z tyłu często.
Aha.
Chciałem was pochwalić, bo widzieliście, że Pajero tam siedzi przy jednej pieczątce dłużej niż wy przy wszystkich.
No my twoich rad posłuchaliśmy z trapami i wyjechaliśmy szybciej.
<laughs> Trochę za mało tych trap jeszcze macie.
No jeszcze ze dwa komplety by się przydały.
Mówiłem, że w wyczynie będzie lepiej? <laughs>
Proszę bardzo. Same się otwierają.
Czekaj! Podnoś ty do góry. No dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj!
Hop! Dawaj, dawaj pomalutku. Hop, dobra. No trochę poszło, ale mało. Będzie żył? Ale jeszcze by pasowało go do góry, ale na dół.
Wzięliśmy paska od ładowania, urwał się pasek od ładowania. Nie wzięliśmy od wspomagania, spadł od wspomagania.
Nie wzięliśmy koła, to i koło pękło.
Nie wzięliśmy koła zapasowego, to mamy i kapcia. Teraz trzeba przywieźć dwa koła zapasowe, żeby już nie było więcej kapcia.
Kołami dawaj!
Nie ma sprzęgła.
Aha.
Co się stało?
Sprzęgło się skończyło.
Już?
Już.
Dopiero się rajd zaczął. Co się stało?
Nie wiadomo.
Znaczy nie, jest problem połączenia chyba stacyjka z komputerem.
Podobało mu się w tym lesie i nie chce wcale stąd pojechać.
I to już miałem wcześniej przed rajdem.
Dobre miejsce, samotnie tak. Idealne miejsce na jeepa.
Ale to co, nie odpala?
Nie wykrywałem immobilizera.
Pierwszy rajd, duże auta, wąskie przejazdy, początki trudne do podjazdu. Trzeba mniejsze auta do rajdu zdecydowanie zakupić.
Czyli jakieś wnioski są po rajdzie pierwszym.
No, tak.
Na pewno mniejsze auta.
Czyli co trzeba do rajdów kupić?
Samuraja.
<laughs>
Ale wiedział, kiedy przyjść.
Ale to nie jest tak, że jak auto się psuje, to jest nasza wina.
Słuchaj, ja tego nie powiedziałem.
Ale jednak jak się psuje, to szybko się zjawiacie, nie?
A właśnie! Jak dżin!
Ale miało
Chyba się zaczepiła lina gdzieś. Już może być rozwinięta całkiem. Pierwszy raz w życiu widziałem, jak pęka stalowa lina i zostaje z niej właśnie coś takiego. Pękła dlatego, że chłopaki nie mają interkomów i się nie dogadali, czy auto jest już rozpięte, odpięte czy nie, i po prostu kierowca ruszył z góry na dół. No i ta lina stalowa, no może nie jest za gruba, no i właśnie nie wytrzymała samuraja i pękła. Na szczęście nikomu nic się nie stało, pękła na górze, my byliśmy na dole, ale no tak to wygląda, jak pęknie stalówka.
Bastek, ustaw się na prosto!
Brawo!
Szybko podbijaj, podbijaj!
Brak refleksji.
Ale nie czytałem wcześniej numeru.
Dlaczego to jest wyjątkowe auto? Bo to Subaru.
Skąd ściągnięte?
Z Hiszpanii.
I dlatego nie pordzewiały?
Dlatego nie pordzewiały. Dół ma w stanie idealnym, grama rdzy. No, auto naprawdę jak jedno z niewielu tutaj.
A ile w ogóle Forestery kosztują, tak jak ktoś szuka?
Ceny są różne, no powiedzmy od 10 tysięcy za takiego bez kielichów z tyłu do 30.
To jest na reduktorze?
Jest na reduktorze. Już trochę słabnie nam mało mocy. Ale tam Paweł podepniemy wyciągarkę.
Ale trochę sprzęgłem jedzie.
No tak, ale mi się wydaje, że reduktor się nie zapiął tym razem. Bo on nie ma mocy.
Bawić się w takie turystyczne auto, czy jednak inwestować w te Suzuki, czy inne złomy?
Jak dla mnie Suzuki.
Dla mnie chyba też.
Startowaliśmy pierwszy raz na rajdzie i trzecie miejsce Suzuki Vitarą.
No, Vitarką taką.
W klasie wyczyn.
A Subaru dla kogo?
Turystycznie na wyprawę.
Subaru dla odważnych.
I bogatych. I bogatych.
Możliwe, że silniczek krokowy trochę szwankuje i odcina nam obroty i stracimy właśnie moc przy takich właśnie podjazdach, bo zazwyczaj nie mieliśmy problemu. Dzisiaj właśnie...
A to dlatego, że ze mną jeździcie, to jest normalne.
Myślę, że to pewnie ta przypadłość.
I trochę sprzęgłem jedzie.
Tak, dlatego już tutaj się na wyciągarce wciągaliśmy bez gazowania, żeby oszczędzić te sprzęgło.
To miejsce rzeczywiście jest bardzo dramatyczne i tak czułem, że tutaj prędzej czy później wydarzy się coś przykrego, bo ten podjazd był bardzo stromy. Z jednej strony no, samochody zsuwało w taką przepaść, trzeba było znaleźć pomysł na to, jak podjechać. Oczywiście jak ktoś miał Simexy i wiedział, jak to zrobić, to wjeżdżał po tą pieczątkę, no ale pozostałe mniej doświadczone ekipy z gorszymi oponami miały tutaj problemy.
Ale ruszyć od razu czy...
Spróbuj delikatnie ruszyć, zobaczyć, jak się zachowa. Nie jest najgorzej, no tył już jest na przełamaniu, także tył jest już na bezpiecznie. Teraz, wiesz co, dokręć w prawo i tam obok drzewa.
Teraz już jest okej.
Także czas na Subaru, które tutaj praktycznie skończyło swój rajd.
Kurwa, tego się obawiałem. Tego się obawiałem.
Cofnę?
Nie bardzo zabiłeś się zderzaki, chyba że podkopiesz.
Jak zwykle jak przynosimy pecha. Czy ktoś doświadczony mógłby polecić nam jakiś specjalny węzeł, jakiś morski, taki żeglarski, który jest jakby skuteczny w sytuacji, kiedy zerwała się lina, która jest mokra, bo te takie zwykłe węzełki jakoś się nie sprawdzają i co chwila ta lina się rwała. Jak sobie poradzić ze zerwaną liną?
Jak najszybciej.
I to jest bardzo dobra odpowiedź. <laughs>
<laughs> Co? O kurde. Tylko lina już jest sparciała. Czy ona rok czasu jeździ, tak?
I pewnie po każdym rajdzie ją myjecie, co nie?
Na pewno.
Tak.
No, tak jak ja.
Bierzemy ją w pralce.
Rozbieramy wyciągarkę na części pierwsze. <laughs>
No wbite za zderzak jest rura.
Ale tam jest przełamana.
Ale nie mocno.
Tak?
O, kurwa, średnio.
To troszkę go przymula gdzieś.
Tak, coś go muli, czegoś mu brakuje. Albo brakuje mu powietrza, chociaż nie powinno. Tu sucho, tak?
A filtr suchy?
Ekipa była bardzo ambitna i chcieli walczyć dalej, ale się okazało, że tłumik się gdzieś tam wgiął, samochód zaczął tracić moc, nie wiadomo dlaczego, znaczy wiem dlaczego, no to była po prostu klątwa Terenwizji. Także niestety w tym miejscu Subaru zakończyło swoją historię rajdową, ale mam taką propozycję, że bardzo chętnie spotkałbym się z ludźmi, którzy jeżdżą tymi samochodami. Jeśli jesteście w stanie się zebrać w taką grupę, gdzie można przedstawić różne auta, różne modyfikacje, to zapraszam do Terenwizji, a chłopakom dziękuję za to, że mnie wzięli na pokład i przepraszam za te wszystkie awarie. Następnym razem będzie lepiej.
Nie tęsknisz?
Ani trochę. <laughs> Ale poliftowa, ładna taka, znaczy dużo lepsza technicznie. Jakbym teraz miał kupować, to bym raczej po liftach kupił, bo lepiej jest tam zawieszenie rozwiązane i już wychodziły seryjnie z 3-litrowym silnikiem. Chociaż wolę przód przed lifta, to polift jest lepszym wyborem.
A kto ci broni? Sprzedaj patrola, kup porządne auto. <laughs>